Wszystko, co uruchamia nasze ciało, co działa na to, co jest w środku, również działa też na nasz umysł. Istotą naszego życia jest ruch. Jakąkolwiek dyscyplinę byśmy nie wybrali, to na pewno będzie to na zdrowie.
Zrealizowałam marzenie o starcie w duatlonie po dwudziestu pięciu latach, <laughs> bo tyle mi zajęło przygotowywanie się. <laughs>
Dałem z kopyta. Było ciężko, było ciężko, ale fajnie, fajnie zorganizowane i polecam wszystkich. To był mój pierwszy w życiu duatlon.
Fajna trasa, mi się bardzo podobała, to na pewno. Myślę, że takie no, dobre dziesięć na dziesięć.
Rower, mimo że kręty, to naprawdę rewelacyjny, bo po bardzo dobrej jakości asfalcie. Asfalt po prostu pierwsza sztuka. No, duża część trasy w ogóle taką szeroką drogą, prawie że ekspresową. Naprawdę rewelacja.
Zapraszamy wszystkich, czy to amatorów, czy też półprofesjonalistów, czy też profesjonalistów do tego, aby razem się pościgać, porywalizować w gminie Radwanice.
Super było, super bieg, super jazda na rowerze, trasa bardzo fajna, wymagająca, trochę podjazdów, trochę zakrętów, ale bardzo, bardzo ładna, malownicza, no, no bardzo fajnie.
Mega, mega. Na pewno jeżeli będzie za rok i zdrowie pozwoli, to będę chciała wrócić tutaj, bo bardzo mi się podobało.
Duathlon Radwanice to nie tylko impreza dla tych, którzy się ścigają o czołowe miejsca, ale to też impreza dla dzieci. Od razu w debiucie jedne z największych zawodów w Polsce tego typu. Kolejne zawody, jakie się odbywają, to triatlon, triatlonowa sztafeta firmowa już dwunastego czerwca w Mietkowie.